Każdy gotować może, trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Tymi słowami witam Was bardzo gorąco na moim kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj mam mega smaka na sałatkę ziemniaczaną, ale nie taką klasyczną ziemniaczaną, jaką przygotowujemy na święta, ale z lekką nutą skandynawską. Jesteście gotowi na eksperyment? Bo ja tak. A więc do dzieła. Co będzie nam potrzebne do przepisu? Ziemniaki ugotowane, dwa jajka gotowane, tunczyk, ogórki kiszone, papryka, majonez oraz sól, pieprz do smaku. Kroimy ziemniaki. Tak jak do klasycznej sałatki kroimy w kostkę. Na końcu dodajemy tuńczyka. Oraz majonez. A następnie wszystko mieszamy.
Sól, pieprz do smaku. W chwili obecnej jest również moda na zdrowie. Ja dodaję odrobinie, odrobinę nasion chia. Dosłownie szczyptę. Nawet dwie. I jeszcze raz mieszamy. W chwili obecnej odstawiamy naszą sałatkę do lodówki na mniej więcej gdzieś około pół godziny, aby się schłodziła. Ok, kochani, sałatka jest gotowa i wygląda naprawdę apetycznie. Kochani, tą sałatkę można wykonać w różnych wariantach. Na przykład z łososiem albo z krewetkami, za którymi Skandynawowie przepadają. Ok, na dziś to wszystko. Jeśli podobał Wam się mój film, zasubskrybujcie mnie już dziś. Komentujcie oraz udostępniajcie moje filmy. A nie zapomnijcie kliknąć też dzwoneczka, który przypomni Wam o każdym następnym filmie, który wypuszczę. No cóż, na dziś to wszystko. A ja zabieram się za moją sałatkę. Na pewno jest mega smaczna. Mmm, poezja. Polecam. Cześć!